Cześć, dzień dobry. Dzisiaj będzie dalsza część przygód z astrofotografią achromatem osiemdziesiąt na czterysta. Tym razem z Canonem cztery tysiące D niemodyfikowanym, ponieważ mój czterysta pięćdziesiąt D był u Michała Kałużnego i jeszcze nie, nie założyłem go tutaj z powrotem. No ale tak czy siak jest pełnia też teraz. W związku z czym doszedłem do wniosku, że to, co zostaje, to, to jest fotografia gromad otwartych. I sfotografowałem, o tu nam trytka włazi, sfotografowałem tym achromatem to zdjęcie, które właśnie teraz widzicie, to znaczy gromadę podwójną w Perseuszu, double cluster po angielsku, chichoty po polsku. Sfotografowałem ją przez około dwie godzinki, czyli pół godzinki na gwiazdy i niecałe półtora godziny na tło. Moim starym, zwykłym sposobem, znaczy niezwykłym, ale moim starym trikiem, to znaczy gwiazdy strzelam na F dziesięć przy otwartym, czekajcie, jak to ustawić, o, przy otwartym tym środkowym otworze przesłony, który ma czterdzieści milimetrów, czyli to nam razem z ogniskową czterysta milimetrów daje F dziesięć. I w ten sposób przez pół godzinki sześćdziesięciosekundowe klatki, trzydzieści trzy sześćdziesięciosekundowe klatki na I S O dwieście z gwiazdami oraz przy otwartym pełnym obiektywie, czyli na F pięć, sfotografowałem tło przez około półtorej godziny. To było dwadzieścia klatek po dwieście czterdzieści sekund, też na I S O dwieście. Do tego po sześćdziesiąt flatów na F dziesięć i na F pięć osobno, czyli razem sto dwadzieścia flatów i sześćdziesiąt biasów. I jeden z moich widzów pod którymś z wcześniejszych filmów zasugerował, że mógłbym też zrobić oprócz samego yy, tutoriala, jak obrabiać w Gimpie, jak, jak ja sobie radzę z obróbką w Gimpie, żeby pokazać też te wcześniejsze etapy, to znaczy co robię w Deep Sky Stackerze i w Sirilu. No w Sirilu to już wcześniej pokazywałem, ale w Deep Sky Stackerze jest kilka ważnych elementów, jeżeli chcemy połączyć razem staki w Gimpie, jeżeli chcemy połączyć razem w Gimpie staki na przykład z dwóch różnych światłosił, czyli z F pięć, z F dziesięć, albo jeżeli chcemy połączyć staki, nie wiem, z H-alfa I S O trzy na przykład, to ten sposób, który zaraz pokażę, może być przydatny.
No więc przejdźmy sobie do Deep Sky Stackera. Ja używam wersję tą starszą cztery dwa pięć. Nie chcę instalować tej nowszej, bo cztery dwa pięć działa dobrze, więc nie widzę powodu, żeby przechodzić na nowszą. No więc co? No więc otwieramy sobie. Aha, bo może jeszcze najpierw pokażę, chcę pokazać, jaki mam materiał, czyli tu sobie mam katalog, tu sobie mam katalog z materiałem z Canona cztery tysiące D i tego achromatu osiemdziesiąt na czterysta. Mam biasy. Mam sześćdziesiąt biasów strzelonych na I S O dwieście i mam dwa zestawy, no, znaczy cztery łącznie zestawy klatek. Na F pięć mam lighty. Na F pięć mam lighty na tło dwieście czterdzieści sekund na I S O dwieście i tego jest dwadzieścia. I na F pięć mam flaty, też na I S O dwieście przez dwie sekundy strzelane, sześćdziesiąt flatów. No i to samo dla F dziesięć, to znaczy, no lightów jest trochę więcej, bo lightów jest trzydzieści trzy sztuki sześćdziesięciosekundowe. I na F dziesięć też mam flaty. sześćdziesiąt flatów strzelonych na F dziesięć. Te wszystkie klatki są w formacie F I T S, dlatego że fotografuję, steruję sesją przy pomocy A C R pierwszej wersji, więc wszystko mi się zapisuje jako fitsy. A dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że jak sobie przejdziemy do Deep Sky Stackera, nagrywa się, nagrywa się, to tu są, jest kilka ważnych ustawień, ale w tym konkretnym przypadku teraz na potrzeby tego tutoriala opowiem o dwóch. Pierwsza rzecz, jak sobie wejdziemy, tu są opcje Raw Fits D D P Settings, to tu trzeba sobie, właśnie mamy fitsy, mamy fitsy z A C R, mimo że aparatem robimy zdjęcia, więc mamy fitsy i tu jest ważne, żeby zaznaczyć to, że monochromatyczne szesnastobitowe fitsy są plikami RAW z aparatu i tutaj trzeba wybrać wzór maski Bayera. To jest ważne, bo jeżeli wybierzemy niewłaściwy wzór maski Bayera, czyli kole-, nie, niewłaściwą kolejność, w jakiej są ułożone te poszczególne kolorowe piksele na masce Bayera, to wyjdą nam jakieś odjechane totalnie kolory, w ogóle będzie bez sensu obraz. Więc w przypadku wszystkich Canonów i w przypadku tego jednego Nikona, którego mam, wybieram sobie R G G B. Taki jest wzór maski Bayera i to trzeba sobie wybrać, jeżeli się używa, Canonów czy, czy Nikonów. Znaczy, to trzeba sprawdzić, bo to trzeba sprawdzić, jaki jest ten wzór maski Bayera. Dla kamery A S I tysiąc sześćset na przykład jest inny, ale akurat dla tego Canona cztery tysiące D i dla wszystkich innych moich Canonów i dla Nikona, którego też od czasu do czasu używam, jest ten wzór maski Bayera R G G B. Więc to jest jedna rzecz, którą trzeba wybrać, żeby mieć dobre kolory. A druga rzecz, która jest ważna przy łączeniu klatek z dwóch różnych sesji, ale tak, żeby one były, żeby pozycje gwiazd już były dobrze ze sobą zgrane i żeby nie trzeba było potem nic przesuwać, dopasowywać na przykład w Gimpie na warstwach, to jest ważna jedna rzecz, to znaczy settings, stacking settings i ten, wyniko-, ten sposób łączenia klatek ze sobą musi być ustawiony na standard. Nie na intersection, czyli nie na część wspólną, tylko na standard. Tak, żeby wszystkie klatki z obu stacków, czyli w moim przypadku ze stacka F pięć i stacka F dziesięć, żeby wszystkie klatki były dopasowane do jednej klatki referencyjnej. Za moment pokażę dokładnie, o co chodzi. Zwracam uwagę, że to jest ważne, bo wcześniej sobie próbowałem tak eksperymentalnie robić na intersection i nie wychodzi tak, jak trzeba. Każdy zestaw klatek jest przycinany w troszkę inny sposób i w efekcie nie dostajemy dopasowania takiego, jakie powinno być. Czyli ustawiamy sobie ten result na standard i tak ma być. Dobra, czyli te dwa, te dwie ważne rzeczy sobie tutaj ustawiamy w Deep Sky Stackerze. No i co? No i otwieramy sobie w takim razie Open Picture Files. Najpierw sobie otwieramy F dziesięć. F dziesięć lighty, czyli gwiazdy. sześćdziesiąt sekund. Otwieramy sobie F dziesięć gwiazdy. Otwieramy sobie flaty do tego F dziesięć. F dziesięć flats. No. I otwieramy sobie biasy. Otwieramy sobie biasy. Też jako fitsy. O, i to jest jeszcze jedna może ważna rzecz, na którą warto zwrócić, warto zwrócić uwagę. Jeśli fotografujecie takim zestawem klatek, że macie lighty i flaty, nie używacie darków, to dorzucacie jeszcze biasy w przypadku Canonów. Lighty, flaty i biasy. Biasy jako biasy, nie jako dark flaty, tylko jako biasy. To powoduje, że Wam się będzie dobrze kalibrować materiał flatami. Czyli lighty i flaty i biasy.
Dobra, zaznaczamy sobie wszystkie klatki, check all. I mamy trzydzieści trzy lighty, sześćdziesiąt flatów i sześćdziesiąt biasów, offsetów. Dajemy sobie Register Checked Pictures. Ja zawsze daję Stack After Registering i sto procent najlepszych. Tutaj trzeba troszkę zjechać Star Detection Threshold, czyli ten punkt wykrywania gwiazd, bo na sześćdziesięciu sekundach na I S O sto, to, na I S O dwieście to już jest dość ciemno. No i dobra, przy siedmiu procentach sto sześć gwiazd nam znalazł, tyle, tyle chcemy właśnie mieć. No i tu jeszcze, ponieważ tych klatek nie ma za dużo, więc jako tryb stakowania wybieram sobie medianę, ponieważ robiłem dithering, czyli takie przesunięcie względem siebie klatek w czasie sesji. Dithering robiłem co dwie klatki, zarówno w przypadku materiału z F pięć, jak i materiału z F dziesięć. Więc żeby zlikwidować hot piksele, to ustawiam sobie tryb stakowania na medianę. I to się bardzo dobrze sprawdza. Dobra, czyli mamy to, tu sobie klikamy OK, klikamy OK. Tu mamy podsumowanie tych wszystkich klatek z jednej sesji, którą będziemy stakować. trzydzieści trzy minuty łączny czas integracji, sześćdziesiąt biasów, sześćdziesiąt flatów. No i co? Klikamy sobie OK i teraz trzeba będzie troszkę poczekać, zanim Deep Sky Stacker to wszystko skończy obrabiać, więc ja wyłączam nagrywanie i włączam z powrotem, kiedy D S S skończy. Dobrze, Deep Sky Stacker kończy zapisywać obraz, czyli nasz pierwszy stack z materiału F dziesięć. O, jest nasz pierwszy stack. Sobie mo-, możemy go obejrzeć. Klatki te wynikowe, staki, znajdują się zawsze w tym katalogu, w którym była klatka referencyjna, więc w tym przypadku AutoSave Fit nam wylądował w katalogu F dziesięć Lights. No jak sobie go otworzymy, no to mamy bardzo ładne, bardzo ładne gwiazdki z F dziesięć, ale tło jest, no widzicie, tu jest jakiś banding, tu jest jakiś ciemny pasek, jakiś jasny pasek, tu coś z flatem nie pykło. Ogólnie tu jest bardzo słaby sygnał, na gwiazdy to się nadaje, ale jako tło, no to już ten obraz dobry nie jest i dlatego właśnie paliłem też, mimo że na tym obrazie istotne są głównie gwiazdy, tylko gwiazdy, to potrzebuję też materiał z F pięć. No i teraz właśnie tym materiałem z F pięć się zajmiemy, tylko tu sobie jeszcze zmienimy nazwę na AutoSave F dziesięć, żeby się nie pomyliło.
No i co? I teraz sobie jedziemy znowu Registering and Stacking i tutaj mamy, zobaczcie, teraz są już po rejestracji tych klatek na F dziesięć, sześćdziesięciosekundowych. Tutaj mamy score, czyli punktację przyznaną każdej klatce i one są posegregowane od takiej z najwyższą punktacją do takiej z najniższą punktacją jako klatka referencyjna, czyli ta, do której wyrównywane są wszystkie następne, jest brana ta, która ma najwyższy, najwyższą liczbę punktów. W związku z czym teraz to, co musimy zrobić, to zostawiamy sobie tą klatkę z, z F dziesięć, która była używana jako klatka referencyjna. Całą resztę sobie wyrzucamy, czyli z shiftem najpierw kliknąłem pierwszą klatkę lewym klawiszem myszy, zjeżdżam na sam dół, z shiftem zaznaczam, prawy klawisz Remove from list, nie erase from disk, bo to nam usunie z dysku te klatki, tego nie chcemy, tylko usuwamy z listy. To sobie na razie odznaczamy. No i teraz wczytujemy klatki. Dobrze, nagrywa się. I teraz wczytujemy klatki na F pięć, czyli F pięć Lights, hop, których jest dwadzieścia. Wczytujemy sobie to, wczytujemy sobie flaty też na F pięć, F pięć flats, których jest sześćdziesiąt. Hop. A jako biasy już nie musimy sobie wczytywać sześćdziesięciu fitsów, tylko mogę wczytać master biasa, który się zrobił w czasie stakowania materiału z F dziesięć, czyli T I F A, master offset. O. To nam troszkę przyspieszy proces stakowania. Dobra, dajemy teraz, jak już mamy to wczytane, to dajemy sobie check all, ale zwróćcie uwagę, że tu jest <clears throat> ta jedna klatka z F dziesięć, która ma być klatką referencyjną. Nie chcemy, żeby ona była stakowana razem z pozostałymi klatkami strzelanymi na F pięć, bo ona jest ciemniejsza, ma wyższy poziom szumu, jest, to jest zupełnie inna bajka. Więc to, co robimy, to odznaczamy ją, żeby nie było tutaj w tym kwadraciku zaznaczonego, czyli Deep Sky Stacker nie będzie jej brał pod uwagę przy stakowaniu. Wszystkie pozostałe będzie, tej nie będzie brał, ale jak klikniemy sobie na nią prawym klawiszem myszy i wybierzemy Use as Reference Frame, to pojawi nam się tutaj gwiazdka w nawiasie i ta właśnie klatka zostanie użyta jako klatka referencyjna.
Co spowoduje, że nasz stack z materiału z F pięć będzie położenia gwiazd i rozmiar kadru, wszystko będzie dostosowane do naszej klatki referencyjnej, czyli rejestrujemy zarówno materiał z F dziesięć, jak i teraz materiał z F pięć na tej samej jednej klatce referencyjnej. I o to właśnie nam chodzi. Dobra, czyli mamy, to musi być odznaczone, nie chcemy jej stakować, ale chcemy ją używać jako klatkę referencyjną. No a poza tym to już jest normalka, to znaczy dwadzieścia lightów na F pięć, sześćdziesiąt flatów i jeden bias, bo to jest master bias w TIFFie zrobiony w czasie stakowania materiału z F dziesięć. No i znowu dajemy Register Checked Pictures. Tutaj nic nie zmieniamy. Tu w Advanced trzeba sobie będzie przejść pewnie na pięćdziesiąt parę, bo klatki są jaśniejsze, więc trzeba wyższy próg wykrywania gwiazd ustawić. pięćdziesiąt dwa sobie zrobimy. O, sto pięć niech będzie. No i jako parametry stakowania tu zostajemy przy Standard Mode, tu jako lighty dalej trzymamy medianę, bo jest tylko dwadzieścia klatek, więc żadną kapą sigmą tutaj nie, nie podziałamy za bardzo. Flaty, biasy to wszystko jako mediana. OK. OK, mamy teraz podsumowanie tej sesji. Godzina dwadzieścia, dwadzieścia klatek po cztery minuty. Mediana, mediana, no i ciach, jedziemy. No dobrze, Deep Sky Stacker kończy pomału liczenie i zapisywanie obrazu. Czyli tu mamy drugi stack, ten z materiału na F pięć. Podobnie w katalogu F dziesięć Lights, dlatego że, tak jak mówiłem, autosave'y są zapisywane w tym katalogu, w, przez Deep Sky Stackera są zapisywane w tym katalogu, w którym znajduje się klatka referencyjna. W związku z czym nie będą one w F pięć Lights, ten nasz wynikowy stack z F pięć nie będzie tu, tylko będzie w katalogu F dziesięć, dlatego że właśnie w tym katalogu znajdowała się nasza klatka referencyjna. No i teraz tu sobie jeszcze zmienimy nazwę na F pięć. O. No i teraz możemy sobie porównać. Możemy sobie porównać. O, to jest F pięć, a to jest F dziesięć. Pozycje są identyczne gwiazd i całego kadru. I właśnie dokładnie o to nam chodziło. No i tu jak sobie zrobimy zooma, no to widać, że na tym stacku z F dziesięć są bardzo ładne gwiazdeczki.
Ale jest paskudne tło. O. A jak się przełączymy teraz na stacka z F dziesięć, to widać, że tło jest całkiem w porządku, nie ma bandingu, tylko jest gradient od księżyca, ale z tym sobie poradzimy bez problemu. Natomiast gwiazdy są masakryczne, bo mają kształt trójkątów albo serduszek. <laughs> Taki kadr na walentynki <laughs> mógł być z filtrem jakimś takim serduszkowym. <laughs> Więc trójkątne gwiazdy z dramatyczną aberracją chromatyczną, ale tło jest ładne i właśnie o to nam chodzi. To znaczy, żeby gwiazdy wziąć z F dziesięć, bo tutaj są ładne, a tło wziąć z F pięć, bo tu z kolei tło jest ładne. No a dzięki temu, że mamy zgrane, dzięki temu, że mamy zarejestrowane, oba staki są zarejestrowane na tej samej klatce referencyjnej, no to one już teraz od razu na wejściu idealnie do siebie pasują. Dobra. Więc to był, proszę szanownych Państwa, Deep Sky Stacker. Możemy go sobie zminimalizować i teraz się przełączamy na Sirila. To jest GIMP, to nie na razie. O. Teraz się przełączamy na Sirila i w Sirilu otwieramy sobie najpierw na przykład tą, tego Fitsa F pięć. I pierwsze, co trzeba zrobić, to jest kalibracja kolorystyczna. Jeszcze sprawdzę, czy jestem podłączony do internetu. Jestem podłączony. Więc bierzemy sobie Image Processing, Color Calibration, Photometric Color Calibration. Tu wpisujemy N G C. Ile to było? osiem sześć dziewięć chyba. Jednego z chichotów. Tak. Tutaj pamiętajcie, że trzeba kliknąć dwa razy ten obiekt. A nie, dobrze. On, bo czasem się nie pojawiają te współrzędne. Więc jeżeli nie chce Wam wyjść Plate Solve, to jednym z powodów jest to, że tutaj mogą być inne współrzędne niż są związane z tym obiektem, więc ja zawsze klikam sobie tutaj dwa razy, żeby one się na pewno te współrzędne pojawiły tutaj właściwe. Ogniskowa czterysta milimetrów, wszystko się zgadza. Pixel size cztery przecinek trzy mikrometra, bo taki ma piksel Canon cztery tysiące D. No i ciach, klikamy sobie OK. O. Photometric Color Calibration in Progress. No i mamy. Mamy skalibrowane fotometrycznie, kolorystycznie nasz materiał z F pięć. Teraz sobie wyłączymy podgląd z autostretcha, przełączymy na liniowy. I troszkę trzeba ten materiał rozciągnąć.
bo za moment będę go wrzucał w Starneta, który musi widzieć gwiazdy. O, czyli troszeczkę sobie ten materiał rozciągniemy, ale rozciągam go tylko przy użyciu Histogram Transformation, czyli tego zwykłego histogramu, bez Asinh Transformation, czyli tej Inverse Hyperbolic Stretch, tak? Tak to się chyba nazywało. Dlatego, że ten Asinh Transformation, on powoduje, że saturacja zostaje cały czas taka sama, mimo rozjaśniania obrazu, a ja właśnie nie chcę za bardzo tej saturacji podkręcać, bo tutaj jest wystarczająco dużo problemów z kolorami gwiazd na tym zdjęciu, więc wyciągam sobie, wyciągam sobie ten obraz tylko przy użyciu histogramu. O, może tyle. No i dobra, nie ma co przesadzać. O, może jeszcze troszkę. Dobra. Apply, close. Dobra. Czyli teraz bierzemy tutaj save the current image, zapisujemy go sobie. No ja zapiszę go jako stretch, stretch, jako tiff, stretch tiff, jako szesnastobitowy tiff, bo taki format jest akceptowany przez Starnet plus plus. Dobra, czyli to jest jedno. Teraz otwieramy materiał z F dziesięć, open i robimy dokładnie to samo. To znaczy najpierw bierzemy sobie Color Calibration, Photometric Color Calibration. Tutaj już parametry wszystkie mamy. To się wszystko zgadza. Klikamy sobie OK. O, i bardzo ładnie poszło. Hop. Ciach, mamy kalibrację załatwioną. Kalibrację fotometryczną. I teraz wyłączamy sobie podgląd z autostretcha na linear i rozciągamy histogramem. Hop. Hop. Też bez przesady, tak ostrożnie, żeby nam się znowu też te gwiazdy nie rozlały za bardzo. Apply. O, jeszcze troszkę.
Może jeszcze odrobinkę. Tak, żeby tych słabszych też troszkę było widać. O, no i dobra, myślę, że wystarczy. Apply. Close. No i dobra, zapisujemy sobie to. Też tutaj sobie dodam stretch i jako TIFF. szesnastobitowy TIFF. Dobrze. Czyli to był Siril i Sirilowi dziękujemy. I ostatni etap tej części, bo tutorial będzie miał dwie części, to jest Starnet, w którym usuniemy sobie gwiazdy. Więc hop, tu ma być no stars, no stars. O. Yy, no i ciach. No i dobrze, Starnet skończył usuwanie gwiazd z materiału F pięć, ze stacka F pięć. Teraz sobie otwieramy stacka F dziesięć i robimy dokładnie to samo. No stars. I odpalamy. Dobra, Starnet skończył procesowanie stacka F dziesięć. No i teraz w wyniku tego wszystkiego mamy cztery pliki, to znaczy materiał z F pięć z gwiazdami, materiał F pięć Stretch No Stars bez gwiazd, materiał F dziesięć z gwiazdami i materiał F dziesięć bez gwiazd. I to jest, proszę szanownych Państwa, <laughs> koniec pierwszej części tutoriala. W drugiej części pokażę, co z tymi czterema plikami, jak sobie z nimi poradzić w GIMPie. Więc już teraz zapraszam do obejrzenia drugiej części obróbki materiału z refraktora achromatycznego osiemdziesiąt na czterysta z gromadą otwartą, z podwójną gromadą otwartą Chichoty. Zapraszam.